Ło, siema, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Cyfer, to jest kolejny odcinek na moim kanale, słuchajcie, mapka od widza, mail w opisie, jeśli chcecie mi wysłać mapkę do kolejnego odcinka i zaczynamy! Cześć, lubisz tańsze gry? No to zajrzyj do pierwszej linijki opisu, a także użyj kodu cyfer, a będziesz miał trzy procent zwrotu. Więc słuchajcie, mapa by H Z Panik, tak na szybkości się przywitałem. Co my tu mamy? Mamy tutaj ustawienia, tak moi drodzy, sprawdziłem mapę na wstępie, czy będzie wystarczająco długa i powiedziałem, że tak, więc nagrywam ją. To nic nie robi, to nic nie robi. Game Mode dwa, brak deszczu, zatrzymanie dnia, nie wiem co to robi, inventory false. To prawdopodobnie sprawia, że nie widzimy y, komend od y, komend bloków. Nie wiem, ale se kliknę w każdym razie. Niechaj se będzie. Słuchajcie, łapki w górę zostawiać, moi drodzy. I subskrypcji, jeśli odcinek wam się spodoba. To będzie później oczywiście. Yy, tak, zmotywujecie mnie do dalszej pracy, chciałem powiedzieć tylko. No i co? Zaczynamy w takim razie mapkę od widza. Także to pierwsza mapa, mam nadzieję, że ci się spodoba. Mój nick to H Z Panik, subuję cię od dwóch lat, kocham oglądać twoje filmy z Minecraft za błędy, przepraszam, ale mam dyslekcję. Tak robisz mniej błędów niż y, ja pisząc tytuły filmów. Yo. Y, Mapa była testowana, e, wiesz, że nie powinna zawierać błędów. Mapę robiłem około jednego tygodnia. Jedną mapę zrobiłem, ale mi brat ją wysadził. E, widzowie mają e, zostawić łapkę w górę. <clears throat> Słuchajcie, no ja ten, no wiecie, mapa każe, no to tak trzeba. E, dobra, co dalej? Nie cheatuj chyba, że to konieczne, graj na Game Mode dwa i co najmniej na renderowaniu czternastu chunków. Hmm, czy ja mam czternaście chunków? Tak, idealnie czternaście chunków. E, baw się dobrze i życzę miłej gry. Rozumiem, że to rozkaz. Ale okej, zaczynamy, słuchajcie, start. Co mamy na pierwsze? Le dropper. Oh, my friends. Widzę tutaj, kurczę. Okej. Ten dropper został trochę średnio zrobiony, szczerze mówiąc. Następnym razem ziomuś zrób tak, że ginie się nawet na najniższym poziomie. Wykryłem pierwszy błąd, ale nie narzekam, słuchajcie. Jak na razie mi się podoba stylistyka tej mapy. Yy, jako że to jest dropper, czyli spodziewam się tutaj różnych minigier z tego co rozumiem. Dobra, mamy drugi poziom, tak? Z tego co widzę. Yy, tu nic nie ma. A to co to, co to tutaj? No i wpadłeś, ptaszku, w pułapkę. Eksperyment Janusza nie dotykać. Okej. Słuchajcie, tu mamy kurz, tu mamy śmieci. Dobra, dałem się niestety zaciukać. Hmm, ale mamy eksperymentalny eliksir Janusza, wiecie co? <laughs> Korzystając. LOL, jaki kurczę secret tam był, ale powiem ci, że mogłeś go trochę lepiej ukryć. Pytanie moje, czy ja oberwę? Nie, nie oberwę, jak będę tak powoli spadał. Kurczę, ludziska kozackie, szczerze muszę powiedzieć. Dobra, jesteśmy na dole. Siema, tutaj jest jakiś przycisk, tylko ten przycisk jest na jakimś, hmm, hmm, na jakimś czerwonym bloku. Pytanie moje, czy to jak kliknę, to mnie nie zabije, ale nie widzę nigdzie innego żadnego przycisku, więc patrz. Okej. Le parcours. O, widzę, że tak po francuskiemu ta mapa. Kurczę, ten efekt mi w sumie przeszkadza, wiecie co? Yy... <laughs> Dobra, myślę, że sobie wyczyszczę ten efekt, bo on mi zamiast pomagać przeszkadza, ale eliksiry Janusza sobie zostawię w razie, gdybym później ich potrzebował. Więc no co mogę powiedzieć, słuchajcie. Tak mnie wzięło na nagranie tej mapy, znalazłem ją świeżo na mailu, akurat podczas kiedy myślałem o tym, co... A, tu jest barrier block, okej. Akurat kiedy myślałem sobie, słuchajcie, o tym, co by tu dla was nagrać na dzisiejszy dzień. To jest dobre określenie, bo w sumie to nie wiem, jaki mamy dzień, kiedy to wrzucam, ale prawdopodobnie sobotę, tak swoją drogą, bo, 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 bo to jest film na zapas, jest dobra. Yy, oczywiście <laughs> widzę tam dalej, są moje znienawidzone drabinki, więc cieszę się, H Z, że oczywiście mm, od dwóch lat mnie oglądasz i wiesz, czego nienawidzę <laughs> w Minecrafcie. Dobra, yy, pytanie moje jest takie, tu się nie uderzę. Nie próbuj oszukiwać, dobra, rozumiem, że tu są bariery. Hmm. O ty cheatuchu jeden, kurczę. Tu nie ma bariery? Dobra, tu nie ma bariery. E, w każdym razie chyba uda mi się to przejść, słuchajcie, w miarę szybko. Na szczęście mapa nie jest jakaś trudna. E, mam też do was, słuchajcie, moi drodzy, małą prośbę. Jeśli wysyłacie mi mapki, super, to jest zrobienie sobie kilofu diamentowego, a, czyli coś, co jest zwykle. Halo! Halo! E, tak, przepraszam bardzo, nie? Ale zdaje mi się, że na Game Mode dwa to ja niestety nic nie wykopię. Okej, wiecie co? Ja postanowiłem tak. Ja postanowiłem sobie, o to... Y, ja nie będę oszukiwał, y, ja to zrobię, słuchajcie, jak należy, prawda? Y, czyli od poziomu y, wykop y, diamenty tak naprawdę zrobię to wszystko tutaj, słuchajcie. Y, mam nadzieję tylko, że nie będzie jakiegoś wykrycia cheatów, że na przykład, kurczę, wykopię te diamenty i się okaże, aha, bo powinieneś mieć Game Mode dwa i nie powinieneś móc nic wykopać. Mam taką przynajmniej nadzieję, słuchajcie. E, no, ale wracając do wypowiedzi. Proszę was bardzo, moi drodzy, jeśli będziecie wysyłać mi mapki, to chcę was prosić, moi drodzy. Chcę was prosić, słuchajcie teraz sobie. <clears throat> Proszę mnie uważnie słuchać. Dawajcie screen do tej mapki, ok? <laughs> Dziękuję bardzo. E, Okej, okej, okej. Wracamy do Adventure. E, tak, także cyfer jest oczywiście e, U P. Dobra, znajdź przycisk. Także mamy tutaj find the button, czyli takie, hmm, hmm, takie minigame'owe, to kurczę tradycyjne bym powiedział. Dobra, gdzie mo- A to jest przed przycisk, kurczę. Jeszcze mam shadery na fajne, kurczę, utrudnienie tutaj, e, więc wydaje mi się, że całkiem spoko. E, powiem wam, że mam pewne przeczucie, nie? Mam takie przeczucie, że ten przycisk znajduje się gdzieś tu niedaleko. E, co prawda, muszę wam powiedzieć, że widziałem tą planszę i tak dalej, sprawdzając właśnie, czy mapa będzie wystarczająco długa na dzisiejszy odcinek, słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. E, ale byłem, ale nie szukałem przycisków na niej de facto, nie? Brakuje mi tylko, muszę powiedzieć tutaj, jakiegoś, kurczę, znajdź podpowiedź, czy coś takiego. E, I nie kryję H Z, że na przyszłość coś takiego byłoby fajne, nie? E, domek letniskowy jaskiniowca Kali. Okej.
Co my tu mamy? Pamiętnik. Uuu. Ej, serio. Czy to będzie podpowiedź? Tak, serio? Dobra, ja być jaskiniowiec, ja być yy, modry. <laughs> Ja nigdy nie dead, ja mieć pięćdziesiąt cztery lata, ja nie wiedzieć co to, ja niebieski blok. Ja umrzeć. Okej. What? Posłuchaj, co mówi wieściak. Łopanie, ale tu śmierdzi, umyj się pan, jeśli łaska. <laughs> O, a wieściak nie, nie ten. Yeah! Ej, kozak, szczerze, co, co to to? A to po prostu drzwi, tak? Ym, to jest, rozumiem, jakieś pływanko, tak? Teraz w tym momencie. Dobra, rozumiem, że to będzie, słuchajcie, tor taki. Dobra, taka ciekawostka, na tym można oddychać, także spoko. Mogę sobie przynajmniej tlenu zaczerpnąć. E, jest to mapa do, prze do przepłynięcia, taka pod wodą. E, całkiem fajnie przemyślana, ale wydaje mi się, że to jest trochę za prosty koncept, słuchajcie. Ale jeśli ktoś z was by miał pomysł, jak zrobić to w jakiś ciekawy, interesujący i trudny sposób, jasne, że możecie zrobić, nie? Kurczę, podoba mi się to właśnie. Kreatywnie całkiem, chociaż nie wiem w sumie, bo wiecie, y, ja nagrywam za dużo map, y, więc no. Dobra, kolejny etap, co my tutaj mamy? Are you sure? Dobra, słuchajcie, ja to mam zamiar, jak prawdziwy mężczyzna, czyli przegrać. Yy, nie, ja powiem tak, ja powiem tak, jak prawdziwy mężczyzna, słuchajcie. Z racji, że to jest, słuchajcie, mapa od widza. Dawno map nie nagrywałem. Szacunek się należy, prawda? No to ja sobie to zrobię po, po takiemu, jak się należy. Szczególnie, że widzę, że tu są checkpointy. Jezu, człowieku, ja cię kocham, tu są co rusz checkpointy. Ja widzę po prostu, że ty mnie długo oglądasz, bo ty wiesz, jak ja gram. <laughs> Także dobrze bardzo, muszę powiedzieć wam. E, więc dobra, tu trzeba się jakoś rozpędzić, coś czuję. Kurde, bele, dałem radę, czaty! E, tak, oczywiście, oczywiście. Czaty. Dobra. Wchodzimy sobie tutaj, co my tutaj mamy? Sąsiad pole e, zaminował, trudno, muszę to przejść. Are you sure? Zamek Janusza. To gdzie Brianek na straży? Halo, ja się, ja, ja się pytam, gdzie jest Brianek na straży, jeśli to jest zamek Janusza, ziomek. Okej. Jak rozumiem, nie ma tak, że... Lo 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 tu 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 tu. No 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 no. Źle poszedłem se. Źle poszedłem se. Fuck! Dobra, czekajcie. Hmm. Zostały mi tylko dwie potki. Hmm. Hmm.
Dobra, słuchajcie. Nie wierzę, że to mówię, bo to mi się nie zdarza raczej. Musimy to na poważnie wziąć. Albo wziąć. Te. Oho, ho! Do, dobrze, bo już myślałem, że mapa taka krótka i przyjemna będzie w nagraniu. Oj, oj, oj. Co by to było, jakby jakaś mapa była, słuchajcie, za prosta, nie? Za krótkie te odcinki, kurde, cyfer byś robił. Dobra. Mam jeszcze jedną potkę, jeszcze jeden eliksir Janusza. Ty, ale w sumie to byłby dobry easter egg. Powiem ci, jakby to fabularnie było połączone. Okej. Dobra, wydawało mi się to... Dobra, myślałem, że te półpłytki te dźwięki wydają. Yy, w każdym bądź razie. Okej. Okay. Ukradnij sąsiadowi owce i ucieknij psom sąsiada. Dobra, może najpierw spróbuję, słuchajcie, jakieś podejście, zanim będę restartował. Co my tu mamy? Tu mamy, słuchajcie, lasso i mamy owce. Łohoho! Ej, to jest zarąbiste, kurcze! A jak kliknę drugi raz start, to co? Ty, to mam jeszcze jedną owcę, ale więcej wilków jest. Ej, powiem, że to jest, kurczę, zarąbiste, nie? Szczerze, nigdy nie widziałem czegoś takiego wcześniej, kurczę blade. Tylko ten start mógłby się znajdować z drugiej strony, muszę wam powiedzieć. Dobra, chodź tu, łowca. A czy ja mogę na przykład... Mogę! O ciulu! <laughs> Dobra, no bo tak to ja tego nie przejdę, nie, nie ciula tam, kurczę. Ty psie! O, psia krew, kurczę, dobra. Został już tylko jeden. Owca, byś pomógł! Dobra. <laughs> Udało się, kurczę. Powiem, powiem, jakby tu były jakieś wilki, słuchajcie, z efektem regeneracji milion czy coś, to może bym tego nie dał rady zrobić, nie? Okej, dobra. Wy se jaja robicie, prawda? Dobra, ja, słuchajcie, owce mam tu, prawda, owce w kawałkach, co prawda, ale owce mam. Yy, więc dobra, ja mam tu, prawda, z owcą przejść. A to ja nie musiałem tu z owcą w ogóle, fajnie. Yy, co my tu mamy? Może nie wygląda, ale to Superman. Okej, nie naciskać. Zniszczyłeś mój posąg, za karę ja ciebie... Of course, moi drodzy. E, dobra, dzięki za przejście mojej mapy. Mam nadzieję, że ci się spodobała. Oceń mapkę od zera do, od zera do dziesięciu. O panie, od nie od jeden do dziesięciu, u niego od zera od dziesięciu. Kurde, no chłopak mi daje większą skalę niż inni. Dobra, słuchajcie, ja myślę, że to będzie takie... Hmm... Mocne dwa. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście, słuchajcie, ja uważam, że taka mapa była fajna. Zapewne większość z was widziała takie rzeczy, kurczę, już po milion razy u innych. Jednakowoż ja nie nagrywałem jeszcze takiej mapy. Ja pozostawię w sumie swoją ocenę wam. Więc skomentujcie, zostawcie łapę w górę i ocencie, słuchajcie, jak wam się mapa spodobała, jak wam się spodobał odcinek z tej mapy. No. I oczywiście, jak powiedziałem, jeśli chcecie więcej mapek mi wysyłać, to mail macie w opisie. Ja z miłą chęcią, słuchajcie, jakieś Nietypowe, fajne, przyjemne, zaznaczam przyjemne, nie jakieś unfair, tylko przyjemne mapy nagram, słuchajcie. Także no co, dzięki wielkie za oglądanie, nie zapomnijcie o zostawieniu łapy, jeśli wam się spodobało, zasubskrybowaniu, wpadnijcie na Instagrama, Twitcha i takie inne tam dobra, do zobaczenia, cześć!